Zebraliśmy się tu my, wszystkie wnuczęta, żeby dać dowód miłości swej dziś, bo to wielkie święto, o którym pamięta każda Maja, Amelia, Dominik i Jaś.
Zapraszamy Was, kochani goście, w magiczną podróż po latach minionych, wspomnieniach niezapomnianych, czasami głęboko w sercach skrywanych. Usiądźcie wygodnie, wyruszamy!
Kiedy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał włosów ani brody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer sobie idą, a gdy wrócą, ja im kawę dobrą zrobię. Usiądą sobie z nami i czasy młodości będą wspominali, jak dziadek babcia na kawę zapraszał. Posłuchajcie.
A kiedy już przyjdzie czas, pełne po brzegi są kawiarenki. Pod okna ich cały zwiat. Gdzieś w zakamarki wielkich miast ciągnie nas. Kawiarenki, na, na, kawiarenki, na, na. Małe tak, że zaledwieś wszedł, zniżasz głos, aż poszedł mimochodem. Kamień w wodę, padnie coś z bardzo wielkich spraw, chciałbym to mały kat.
Kawiarenki, z cienia płóni ze świata pól, ty i ja i nasz stół za witrażem szklanych marzeń. Ledwo świat poznajemy już, choć jest tuż.
Co zawsze nauka odeszli, że nie są dzieciakami, że ważni z nich dorośli, to ważne, że są z nami. Niech żyją długi czas i zawsze kochają nas. Gdy jak babcia i dziadek czas wolny spędzali, gdy nie byli już tacy całkiem mali na rajdach. Góry nasze góry, hale nasze hale, to was zna tak dobrze, Tylko babcia i dziadek. Góry nasze góry, wy wysokie szczyty, do was przywędrował babcia i dziadek rodowity. To dobre szybko się kończy, rajdy te szybko mijały, nadchodził czas powrotów, a że wtedy ulice nie były tak pełne samochodów, babcia i dziadek z powrotem radzili sobie w sposób odważny i śmiały. Po rajdach przychodzi.
Jedziemy autostopem, jedziemy autostopem. W ten sposób możesz, bracie, przejechać Europę. Gdzie szosy biała nić, tam śmiało, bracie, wyjdź i nie martw się, co będzie potem. Autostop, autostop, wsiadaj, bracie, dalej hop, rusza wóz, będzie wiózł nasz dziś ten wóz. Autostop, autostop, wsiadaj, bracie, dalej hop, rusza wóz, będzie wiózł nasz dziś ten wóz.
Po rajdach przychodził czas na odpoczynek, a potem babcia i dziadek muzykę włączali i rytmami lat 70. się delektowali. Szanowni Państwo, specjalnie dla Was piosenka wspomnień.
Kilka miłych słów, sto kwiatów kręgosłup dam ci też. Za każdą radość dnia, mój kolorowy świat weź. Tak szybko mija czas, dziś babcia i dziadek mają już nas. Kim jest ta pani? Zgadnijcie, moi kochani. Chorym poprawia poduszki, choć nie jest pielęgniarką. Smaży wspaniałe racuszki, choć wcale nie jest kucharką. Uczy nas różnych robótek, choć wcale nie jest panią ze szkoły. I ma lekarstwo na smutek, że musisz być przy niej wesoły. Wkłada mi cukierki w kieszeń fartuszka, często spełnia moje życzenia, jak dobra wróżka. A kiedy włoży suknię nową i uśmiech i oczy jej rozjaśni, to może myślę, jest królową, która na chwilę wyszła z baśni. To jest przecież moja babcia, tylko rysunek ją pomniejsza, ale jest prawie taka sama, tylko dużo, dużo ładniejsza.
Babcia na święto to babci dzień, a ja pamiętam o tym. Kwiaty jej dam, buzi jej dam, słodko zaświeci złote. Babcia moja, la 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 la, babcia moja święto ma. Babcia moja, la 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 la, babcia moja święto ma.
Babcia ma święto, to babci dzień, obrazek jej namaluj. Weź rączkę swą, jej starą dłoń, serdecznie ją ucałuj. Babcia moja, la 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 la, babcia moja święto ma. Babcia moja, la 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 la, babcia moja święto ma. Babcia ma święto, to babci dzień, śmieje się więc wesoło. A babcia choć ma lat ze 100, to tańczy z nami w koło. Babcia moja, la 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 la, babcia moja święto ma. Babcia moja, la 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 la, babcia moja święto ma.
Kto ci opowie o dawnych latach, tych lat naoczny świadek? Jak kraj nasz rośnie, jak ludzie rosną, opowie ci twój dziadek.
Serce otworzy, kieszeń otworzy. Swojej cukrzyców zawsze się cieszy, a kto to wiadomo, dziadek.
A jak coś psocisz, a jak naknocisz, jak trzeba spytać o radę, to kto za uszy wyciągnie z biedy? Wiadomo, zawsze dziadek. Więc wnuki proszę, żeby kwiaciarnych kwiatów nie chować pod ladę. Dziadek ma święto, kwiaty dla dziadka, wiwat, niech żyje dziadek.
Najdroższy dziadku, to jest piosenka, którą śpiewają twoje wnuczęta. Nie o zabawce, ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku. O tym, jak idę z dziadkiem do zoo, o tym, jak z dziadkiem jest mi wesoło, o tym, że dziadka coś śmiesznie kuje, kiedy się dziadka mocno całuje. Najdroższy dziadku, to jest piosenka, którą śpiewają twoje wnuczęta. Nie o zabawce, ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku. O tym, jak z dziadkiem na pyszne ciastka jedziemy sobie razem do miasta. O tym, jak idę z dziadkiem na lody i na dwie szklanki sodowej wody. Najdroższy dziadku, to jest piosenka, którą śpiewają twoje wnuczęta. Nie o zabawce, ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku.
Dla kogo ta laurka, dla kogo każda wnuczka, dla kogo każdy wnuczek daruje dzisiaj kwiaty. Dla kogo jest ten wierszyk i życzenia od dzieci? Już wiecie, oczywiście dla wszystkich babci i dziadków na całym świecie. Babciu, dziadziu, chodźcie z nami, dam wam łąkę z kwiatami, z Biedronką, do wąchania, do patrzenia, a do łąki dodamy wspomnienia. Jeśli się zachmurzy na niebie, jeśli się kłopotów nazbiera, to my uśmiechajmy się do siebie zawsze jak dziś, jak teraz. W poniedziałek pomyślności, a we wtorek kosz radości, w środę, czwartek precz zmartwienia, niech i w piątek
Nie ma. Na soboty i niedzielę życzę odpoczynku wiele. Żyjcie 100 lat, drodzy dziadkowie, i mówcie do nas, kochani wnukowie.
I jeszcze prosimy teraz na następne parę lat, podarujcie swoim wnukom worek pełen dobrych rad. Moje życzenia zdrowia dotyczą, niech waszemu tatuś nie liczył, niech babcia nam nigdy nie choruje, a dziadziu niech nam zawsze panuje.
Wy zawsze wszystko najlepiej wiecie, smutno by było bez was na świecie. Uczycie kochać, być dobrym, uczciwym, życzliwym, uczynnym, ciepłym i wrażliwym. Bardzo, a bardzo was za to kochamy i piękne upominki dla was mamy. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. A kto? Babcia i dziadek.